Pan prezydent Dąbrowy Górniczej Zbigniew Podraza, prezes zarządu ArcelorMittal Poland pan Sanjay Samadar i Stefan Kocjan, członek zarządu ArcelorMittal Poland.
Mayor of the city of Dąbrowa Górnicza, Mr. Zbigniew Podraza, CEO and the chairman of the board of the ArcelorMittal Poland, Mr. Sanjay Samadar, and the BOD member of ArcelorMittal Poland, Mr. Stefan Dzianik.
Przedszkole ArcelorMittal Poland to pierwsze przyzakładowe przedszkole uważam za oficjalnie otwarte.
The first company kindergarten, the ArcelorMittal Kindergarten, is here to officially open.
It's an absolute pleasure to invite all of you here today.
Dalsza część mojego wystąpienia będzie już niestety w języku angielskim, ale chciałbym tutaj powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy, że mogę Państwa powitać dzisiaj w tak szczególnym.
So let me warmly welcome Mr. Podraza, Mayor of Dąbrowa Górnicza, for being here today.
Finally, on the 6th of October 2010, the BOD member said, go ahead.
Zatwierdzono budżet w wysokości prawie 5 milionów złotych.
So the budget.
And of course to all the members of parliament who have given their precious time to be here, to be part of this experience.
Chciałbym również podziękować posłom i senatorom, którzy poświęcili swój czas, aby również się tutaj pojawić i wziąć udział w tym wielkim wydarzeniu.
And finally to Sanjay Samadar and his team of very dedicated people who are doing such excellent work here in Dąbrowa.
I na koniec oczywiście panu prezesowi Samadarowi i wszystkim jego współpracownikom, którzy wykonali tak wielką pracę i wykonują tak wielką pracę tutaj w mieście Dąbrowy Górniczej.
I hope that through such efforts, we will be, in a sense, able to bring Poland and India together even more.
I jestem przekonana, że dzięki takim wysiłkom, takim staraniom będziemy w stanie zbliżyć Polskę i Indię jeszcze bardziej do siebie.
Thank you.
Dziękuję.
Brawa.
Samochwała w kącie stała i tak wciąż opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem, jak coś powiem, to odpowiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepszy stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, słodka wiotka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tata mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Dziękujemy.
Zmień się lepiej, zmień. Już za parę minut będziesz przyjacielem całej naszej piątki. Tylko rozłóż się, baw się razem z nami, jeśli masz ochotę na wspólną zabawę. Daj namówić się, to najlepszy sposób, jeśli chcesz zapomnieć o swoich kłopotach i zmartwieniach też.
Dziękujemy Magdzie i następna na scenie Natalia Chełmecka, Malowane w banku.
Temprowani, a spiwa i skrzywa i tak jako dziw. Malowany dzbanku, duchu na czerwanku, switaj, witaj nas. Hej, ja nie idę nad kuchrej, pisen to, a ptacy roznesą. Hej, ja nie idę nad kuchrej, a ja wam i poslijam.
Malowany dźbanku, ducho na czerwanku, zlatny den, zwolna zlatny den. Z tych dawne zwiesti, malowane ścieżki, sam si wem se.
Bardzo dziękujemy, Natalko. I Nikolka Dzięcioł z piosenkiem Motylek. Szanowni Państwo, wszystkie dziewczyny śpiewają w Miejskim Ośrodku Pracy Twórczej w Dąbrowie. Młodzieżowy, przepraszam.
To zdarzyło się naprawdę, czary mary, krótka chwila. Wróżka pomachała różdżką i zmieniła mnie w motyla. Czuję czułki mam na głowie i unoszą mnie nad ziemią. Skrzydła siedmiokolorowe, tkane najpiękniejszą tęczą. Ach, jak fajnie być motylem, mówię wam, ach, mówię wam. Choć na moment, choć na chwilę, lecieć tu, polatać tam, lekceważyć bramy tu i tam, tu i tam, mówię wam.
No jaki piękny prezent dostałaś. Piękny, trzymaj sobie.
Tato, zobacz.
Jeju, co to?
Została.
No super. Chyba damy... Tam chyba są niespodzianki jakieś w środku.
Zobaczymy w domku.
To zobaczymy w domku, proszę.